Cześć, witajcie na kanale Mocarny Wiesiek. Dzisiaj jest środa, ósmego października. A w poniedziałek y, rozpoczęło się zgrupowanie reprezentacji Polski. Na to spotkanie powołanie otrzymali tacy piłkarze jak Bartłomiej Drągowski, Kamil Grabara, Łukasz Skorupski, Kacper Tobiasz. Obrońcy to Jan Bednarek, Mati Cash, Tomasz Kędziora, Jakub Kiwior, Arkadiusz Pyrka, Przemysław Wiśniewski, Paweł Wszołek, Jan Ziółkowski. Pomocnicy to Przemysław Frankowski, Kamil Grosicki, Jakub Kamiński, Bartosz Kapustka, Kacper Kozłowski, Jakub Piotrowski, Michał Skóraś, Bartosz Slisz, Sebastian Szymański, Piotr Zieliński i napastnicy to Robert Lewandowski, Krzysztof Piątek i Karol Świderski. Ci piłkarze zostali powołani na dwa spotkania reprezentacji Polski. Jedno y, towarzyskie spotkanie z Nową Zelandią odbędzie się już jutro, dziewiątego października o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć w Chorzowie. A drugie spotkanie, już to ważniejsze spotkanie o punkty, odbędzie się z Litwą dwunastego października o dwudziestej czterdzieści pięć w Kownie. To jest niedziela, dwunastego października. I teraz, yy, korzystając z okazji, chciałbym zaprosić wszystkich yy, jutro na, na transmisję live o dwudziestej czterdzieści pięć yy, na platformie Twitch, yy, na moim kanale Mocarny Wiesiek. Yy, odbędzie się, możemy obejrzeć razem to spotkanie, porozmawiać sobie. Także to jest jedno, jedna transmisja, druga transmisja odbędzie się w niedzielę o dwudziestej czterdzieści pięć również na platformie Twitch, na kanale Mocarny Wiesiek, także zapraszam. Teraz jeszcze możecie w komentarzach wpisać sobie na jutrzejsze spotkanie, na, na spotkanie z Litwą, z Nową Zelandią, wynik meczu, jaki przewidujecie na to spotkanie, bo trener Jan Urban powiedział, dał do zrozumienia właściwie, że w tym meczu da szansę pograć piłkarzom, którzy do tej pory w reprezentacji Polski grali mniej minut i w swoich klubach też grają mało minut. Tak więc zobaczymy, jaki skład, jutro się dowiemy, jaki skład, jakim składem wyjdą na mecz z Nową Zelandią. Polska jest trzydziesta szósta w rankingu FIFA. Nowa Zelandia jest osiemdziesiąta trzecia, ale podejrzewam, że, że tutaj w tym meczu ja, jeśli miałbym typować, No to myślę, że dwa jeden dla reprezentacji Polski taki wynik. Taki może być wynik w tym meczu. Zobaczymy, jak to będzie. Wy wpisujcie swoje, swoje typy na, ten, na to spotkanie w komentarzach. I na dziś to tyle. Dziękuję za uwagę.